No i siemano, jest to już kolejny odcineczek oczywiście z CSGO Skinsa. W tym miejscu kodzik TREZIS, 2 zł 10 groszy oraz 10% do wpłaty. No i co? Ostatni odcinek był naprawdę przepiękny. Rozdawanie prezentów, tutaj konkursiki dalej trwają o dziwo. Tutaj koska, tutaj uspik, na uspika 8,40, na koskę 30 zł minimalna wpłata. Także co? Polecam sobie wbić. Nie przedłużając, odcinek był bardzo przepiękny. Kurde mać, patrzcie, co tutaj jest w ekwipunku. Jest milion czeskich rubli i na dzisiejszy odcinek nie chcę szarżować, także pozbędziemy się tych jednych omek i to nam wystarczy na ten moment. <laughs> Zobaczymy oczywiście, jak się odcinek potoczy. Jeszcze tu mamy punkciki, Jezu. My mamy prawie 20 koła. I oczywiście tutaj klasycznie musimy sobie polecieć. Dajemy sobie Emilkę, żeby od razu wyjaśnić tutaj rudzielca na początku odcinka. No i żeśmy wyjaśnili fest. No, bo ja sobie przypominam, chyba 3 odcinki temu był odcinek z Serpentem. Ej, mam! Mam, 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 patrzcie, 1700. No i patrzcie, nie? I to była moja taktyka, właśnie sobie robiłem te bitwy na kałaszki i no leciało konkret to, nie? Leciało to konkret, 300 zł na 3 osoby w trybie underdog. I zobaczmy, procentówki 50-50, no i będzie albo 50-50, kurwa, czy wygrywam, czy przegrywam, nie? Ja się domyślam, co będzie, ale no co. No właśnie, to o to, to właśnie to. No, chociaż kurwa tak, jakby oni teraz trafili, ja bym nie trafił, to... Ha! Patrzcie! Kurwa! <laughs> Moje! Elegancko! Patrzcie, co się dzieje, kurna mać. Oczywiście sobie coś musimy posprzedawać, ale idzie przezajebiście. 500 zł na dwie osoby, tryb underdog. No i co? Chciałem wam podziękować za wbicie takiej liczby subskrypcji. Kurde, no przezajebiście jest. Lecimy, lecimy, lecimy po tego tysiaka. Postaram się odwdzięczyć. Może rozdam gdzieś za parę odcinków jakiegoś droższego skinka, tak nawet do 150 zł na początku odcinka, także polecam, polecam komentować. Tymczasem tu piękna wupka mu wyleciała. Polecam komentować te odcinki, bo dzięki tym właśnie komentarzom macie szansę wygrać. Jak widzicie, wygrywamy tą bitwę, a też co wam szkodzi wpisać sobie tutaj właśnie komentarzyk, jakoś oglądać, fajnie skomentować film i wygrać sobie właśnie fajnego skinka. Losowanie odbywa się praktycznie co 2 dni, także wiecie. Poleciało git malina. Wygraliśmy sobie kolejną bitwę z rzędu, co jest fest dziwne, fest dziwne to jest. Dobra, i to jest może moment, żeby się trochę zniesmaczyć i dać to jeszcze raz w underdogu. Tutaj lata ten sticker na 5% tak za 6000. Body Samu, Body Mili, no i co łajdaki. Dzisiaj was oskubałem. <laughs> I wczoraj też. No kurde, tylko trafcie coś, nie? Bo to tak 5 takich skrzynek na 3 osoby, tryb underdog, tu lata kosa. 4% jest na kosę. No i kurde, kasztanisko, no czego taki kasztan leci? Nie wiem, ta skrzynka mi się nie podoba.
Pierwszy raz właśnie mi dropa kosa z skrzynki właśnie na trybie Underdog. Ja już nie chcę nawet na to patrzeć, ale ogólnie i tak jestem zadowolony fest <laughs> z ostatnich... O! Aha, to i tak przegrałem, dobra. Skonstruowałem tutaj takiego zabijakę. Są dwa Vaporwave'y, jest Anarchy Case, jest Radiation i jest Cyber. Nawet dwa. No i kurwa teraz trzeba się zastanowić, nie? Dobra, dajemy to tak. Tryb standardowy, dwie osoby. Tutaj latają przeokropne skiny. Przeokropnie drogie skiny. Bierzemy tutaj sobie Emily na solówę. O, dobra, już mnie boli brzuch. <laughs> No dobra, kurwa, no nie zaczyna się to za ciekawie, no. Weź mnie tu, uratuj. Uratuj mnie. O Jezu. No ja już widzę, w którą stronę bitwa idzie w ogóle. No jest. Chociaż nie, teraz Factory New trafiliśmy. Dobra, ładnie poleciało. Ej, dobra, ale on też drogie trafił. Kurwa mać, patrzcie co tu leci, patrzcie co tu leci. O! Ej, on nas już nie powinien przegonić. On nas już nie przegoni, chyba że fartem w chuj. O Jezu. O, ale siadło, kurde mać. Moje, moje, moje. 4 koła, nie? Ile mamy? 470, kurde. To dwa razy kosę sobie tu możemy wziąć. Wzięliśmy, cholera jasna. Patrzcie, 20 koła. 20k w balansie jest zrobione. Co tutaj się podziało przez ostatnie odcinki? Dobra, i lecimy, i lecimy. 1000 zł jeszcze mamy na ten odcinek. Także skonstruujemy sobie tutaj takiego może dłuższego jakiegoś zabijakę. W ogóle sobie potwieramy te nowe skrzyneczki. Tryb Jester, o te. I to będzie dłuższa bitwa. Ale tutaj lata właśnie ciekawa MK. Nie wiem nawet jak ona wygląda. Nie wiem w ogóle co to zrobić teraz, nie? No bo to niby 40 zł mamy, ale ogólnie no takie co to kurwa tu leci, nie? <laughs> Troszkę tu kasztan leci jak skurwysyn, no ale co wam powiem. No jest całkiem nieprzyjemnie. Wielki kasztan tu. O, jest kałach. O właśnie ten, 300 zł, minimal wear, elegancko. Dobra, coś tu podbił. Właśnie o tego chciałem wypłacić i się go nie dało wypłacić. Nie wiem czemu. Ej, Zemka, przegonił mnie, skurwysyn. Raz, o nie. 7 szynek, proszę. Nie zdymaj mnie. Fakersa wysyłam. Weź mnie tu, nie zdymaj. Proszę cię. No, myślałem, że ten tak będzie drogi fest. Proszę cię. Nie. Tu mu jeszcze leci. Proszę cię. Emkę mi daj, albo ten. Nie, ten teraz tu trafił, ale to kurwa... No jest to do uszczelenia, ale chyba nie w tej bitwie, no właśnie, tak już widziałem jak to się... Strasznie mało chyba procent tu jest na fajne rzeczy jakieś. Także co? Także nic, kurwa. <laughs> Idziemy sobie sprzedać jedną kosę. No i co? I damy sobie takiego jednego chyba konkretniaka na koniec i co? No i tyle, no. Ta jest fajna, pamiętam. 50-50 na noże. Ja jestem się w stanie na nią chyba pokusić. I nawet zrobić to na trzy osoby, jako że jesteśmy na takim proficie. No to tutaj nie widzę innej opcji, jak zrobić coś takiego na trzy osoby i leci mi coś dobrego na lewą stronę. Boli mnie brzuch, oczywiście wrogów bierzemy rudzielców największych.
Tutaj jak siądzie, to będzie dobrze. Ej, siadło! Patrz! Kurwa! Dobra, ja to jestem dzisiaj, jestem przekozakiem, nie? 21 tysięcy, dziękuję. Patrzcie to, dobra, ja tak zakończam ten odcinek, jest przeelegancko, kurwa, no co wam powiem, no. Wbijajcie sobie na te konkursiki, komentujcie te filmy. To no, tutaj jest jeszcze dużo rzeczy do wygrania, planuję jeszcze gruby konkurs na skina przed odcinkiem, także co, komentujcie, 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 widzimy się jutro o 15 i siemano.